Musimy o wszystkim pamiętać, wszystko załatwić, o wszystkich zadbać. Tylko pytanie, czy o wszystkich, a o siebie? Tak nie musi być. Można inaczej. Można zarezerwować sobie codziennie 5 minut przy kawie i spróbować zatrzymać się. Proponuję Ci ponad miesiąc codziennych spotkań przy kawie i obrazach. Pytanie, czy jest dla Ciebie? Tak. Jeśli jesteś zapracowany, to przez to zyskujesz krótkie, nie przekraczające 5 minut nagrania wideo, by móc realizować kurs przy wypiciu porannej kawy. Jeśli jesteś wysoko wrażliwy, usłyszysz dostrojony do swojej wrażliwości przekaz bez negatywnych emocji w stonowanej i kulturalnej formie. Tak, jeśli jesteś artystyczną duszą, zainspirujesz się przykładami 33 postaci artystów i ich dziełami. Tak, jeśli chcesz prowadzić życie duchowe, dostaniesz materiał do refleksji. Tak, jeśli jesteś artystą duchem, otrzymasz niezbędne wsparcie, zachętę do działania twórczego, żeby w końcu wyjść z cienia i przestać być już przezroczystym.